Dzień dobry, chwała Bogu. Cieszę się, że możemy się dzisiaj spotkać. Chciałem opowiedzieć Wam dzisiaj o ludziach, którzy nie chcą słuchać Ewangelii. Gdy mówimy, głosimy Słowo Boże, kiedy mówimy o dobrej nowinie, że Jezus Chrystus przyszedł, umarł za nas, zmartwychwstał, często, zazwyczaj spotykamy się z dwoma podejściami. Pierwsze to jest zainteresowanie, ludzie się otwierają, zaczynają słuchać Boga i to bardzo lubimy. A drugie takie, że ludzie nie chcą słuchać, że uciekają wręcz, nie chcą, aby to słowo ich dotknęło. I co mamy robić w takiej sytuacji? Czy gonić tych ludzi, na siłę coś im wciskać? Czy może być obojętnym? Myślę, że dobrze jest posłuchać rady samego Jezusa Chrystusa z Ewangelii Mateusza, 10 rozdział, 14 werset, który mówi nam tak. I gdyby kto was nie przyjął, nie słuchał słów waszych, wychodząc z domu lub z miasta onego, strząśnijcie proch z nóg swoich. Słuchajcie, naszym zadaniem nie jest zmuszenie ludzi do tego, aby słuchali Ewangelii. Naszym zadaniem jest głoszenie Ewangelii. Jeżeli ktoś się nie chce i nie zależy mu wcale na tym, nie szuka Bożego Królestwa, nie jesteśmy go w stanie przekonać. Lepiej zostawmy go, odejdźmy i idźmy do kolejnej osoby, która być może jest otwarta. Nie ma co czasu tracić na ludzi, którzy nie chcą Boga poznać. Być może przyjdzie czas, że będą Go szukali i powrócą do nas. Ale jeżeli na dzień dzisiejszy nie chcą przychodzić, to nie ma co. Trzeba iść do osób, które mają otwarte serca, które są skruszone, które tego Boga szukają i czekają na słowo, które Ty możesz przynieść do Niego od Boga. Szukajcie zgubionych osób i tych, którzy Boga szukają, bo to są osoby przygotowane i gotowe na to, aby wydać plon i dać świadectwo nowego życia w Jezusie Chrystusie. Amen.